Wolontariusze obejmują realną pomocą wszystkich tych, którzy są w potrzebie. Coraz częściej wolontariat jest obecny także w kulturze. Muzea, teatry, biblioteki, centra kultury chętnie korzystają z pracy wolontarystycznej. Przyczynia się to do rozwoju personalnego wolontariuszy, a zarazem do wspierania instytucji kultury.
Zaczęło się to dwa lata temu, jak chodziłem do Kieleckiego Technikum. Wówczas przyszli wolontariusze międzynarodowi właśnie z tego centrum i tak dołączyłem. Wyjechałem też na projekt i tak się zaczęła moja przygoda.
Przede wszystkim wolontariat łączy ludzi. Stały kontakt między wolontariuszami daje im nie tylko możliwość podnoszenia swoich kompetencji interpersonalnych, ale stwarza fundamenty pod samorozwój, zdobycie cennego doświadczenia oraz wzmacnia poczucie wspólnego robienia czegoś wielkiego i dobrego.
Poznałam wiele ludzi w różnym wieku, <clears throat> zyskałam doświadczenie w pracy z dziećmi i nie tylko. Okazało się, że było na tyle fajnie, że chcę zostać i zostałam, angażując się w kolejne projekty, tym razem międzynarodowe też.
W Teatrze Lalki Aktora Kubuś możecie uczestniczyć w wydarzeniach międzynarodowych, takich jak festiwale czy konkursy. Możecie uczestniczyć podczas produkcji spektakli, możecie brać udział w wydarzeniach, które są oryginalne i wyjątkowe w skali regionalnej i ogólnopolskiej.
Odbywanie wolontariatu w instytucjach kultury daje wiele korzyści i otwiera przed wolontariuszami nowe drogi. W sposób naturalny wolontariusze zdobywają nową wiedzę, którą mogą w praktyczny sposób wykorzystać. Mają możliwość pisania własnych projektów oraz są odpowiedzialni za ich realizację. Wolontariusze realizują zadania związane między innymi z promocją wydarzeń, prowadzeniem badań ankietowych, obsługą sal czy służeniem informacjom. Odbywanie wolontariatu w instytucjach kultury oferuje wolontariuszom także poznanie specyfiki pracy oraz odnalezienie w sobie nowych talentów. Bardzo często daje to też impuls do realizowania swojego hobby i traktowania wolontariatu jako wspaniałej przygody, a także samoidentyfikacji.
Wolontariusze mogą u nas bawić się z dziećmi, szczególnie potrzebujemy pomocy przy warsztatach okolicznościowych, spotkaniach albo innych imprezach, w których oczywiście dzieci uczestniczą razem z nami.
Instytucje kultury czekają na Was, są otwarte i sprzyjają do tego, żeby współpracować z ludźmi, którzy są kreatywni, otwarci, pełni pasji.
Jesteśmy w Miejskiej Bibliotece w Kielcach. Akurat filia numer dziewięć to filia, która obsługuje ludzi z dysfunkcją wzroku. Wolontariat to doskonały sposób na to, aby pomagać nie tylko ludziom niewidomym, ale wszystkim innym.
Dowiedziałyśmy się z koleżankami, że działa tutaj Regionalne Centrum Wolontariatu i postanowiłyśmy właśnie przyjść i dołączyć do ekipy. Poznajemy dużo ciekawych osób, w tym naszą cudowną koordynatorkę Magdę. I ogólnie zapraszam wszystkich, żeby też spróbowali i dołączyli do nas.